To jest podcast Sprawny Programista, odcinek 11. Dzisiaj zajmiemy się urlopem programisty, a dokładniej mówiąc tym, co można zrobić przed naszą planowaną przerwą w pracy, by uniknąć nieprzyjemności. Cześć, nazywam się Tomasz Woliński i w swoich podcastach opowiadam o IT z punktu widzenia programisty. Jeżeli zastanawiasz się, czy warto zostać programistą i jak wejść do branży, lub może chcesz rozwijać się i szukasz sposobu, by po prostu stać się lepszym programistą, to ten podcast z pewnością jest dla Ciebie. Cześć i dzień dobry. W dzisiejszym odcinku zdecydowałem się poruszyć temat profesjonalnego przygotowania się do planowanej przerwy w pracy. Czyli tak naprawdę zajmiemy się wszystkim tym, co możemy zrobić przed naszym urlopem, żeby nikt nam go później nie przerwał, nie zepsuł oraz żeby nasi współpracownicy i klienci nie odebrali tej naszej nieobecności jako coś uciążliwego dla nich. Temat zacznę dość nietypowo, bo krótką historią. Historia ta mogłaby się przydarzyć każdemu z nas. Wakacje programisty. Tomek wybrał się na swój długo wyczekiwany urlop. Przez ostatnie 2 lata nie miał tyle szczęścia i brał tylko pojedyncze dni wolne na podreperowanie zdrowia. W tym roku miało być inaczej. Tym razem to aż 2 tygodnie urlopu, jednym ciągiem. Wspólnie z żoną postanowili, że zabiorą dzieci i spędzą ten czas razem w domku nad jeziorem koło Iławy. Wymarzona sytuacja. 2 tygodnie urlopu, rodzina, woda, las. Nic, tylko cieszyć się życiem i wypoczywać. Niestety, dość szybko przekonali się, że tak łatwo to nie będzie. Już drugiego dnia wyjazdu Tomek dostał telefon z pracy. Niby nic wielkiego, tylko 5 minut rozmowy i w dodatku z kolegą. To jednak wystarczyło, żeby ruszyć lawinę zmian. Kolega Łukasz, który zadzwonił, był odpowiedzialny za wsparcie testów u dość ważnego klienta. Klient właśnie zaczął sprawdzać nową funkcjonalność, za którą Tomek był odpowiedzialny przed wyjazdem. Niestety, Łukasz nie wiedział, jak ją włączyć. Nie znalazł również nic na ten temat w dokumentacji. A ponieważ nie chciał sam narazić się klientowi oraz swoim przełożonym, pozwolił sobie zadzwonić do Tomka. Później było już tylko gorzej. Okazało się, że moduł, który Tomek pisał kilka dni przed urlopem, zawierał sporo błędów i niedoróbek. Zwyczajnie ciężko było w pełni skupić się na pracy, gdy myślami wypoczywał już na urlopie. Na domiar złego klient bardzo mocno nalegał na szybką poprawę usterek. Dlatego przełożony Tomka poprosił go o wsparcie.
Usiądziesz sobie na chwilę na plaży z lapkiem na kolanach. No wiesz, nogi w wodzie, piwko obok. Będzie dobrze, przecież to tylko chwila. Po 3 dniach takiego urlopowania dość mocno wkurzona już żona postawiła sprawę jasno. Albo urlop, albo praca. Tomek nie chciał walki z przełożonym, ponieważ tak naprawdę lubił swoją pracę. Nie chciał też podpaść żonie. Tym razem jednak sprawy zawodowe wygrały. Wakacje skończyły się tydzień szybciej niż było to zaplanowane. Nasz bohater z motywacją na poziomie podłogi wrócił do swoich zadań, a o relacjach z małżonką i dziećmi lepiej wcale nie wspominać. A wszystko to przez to, że Tomek zapomniał przygotować się do swojego urlopu. Nie bądź jak Tomek, wyciągnij wnioski z jego porażki i ciesz się swoim wypoczynkiem. To tyle słowem wprowadzenia. Przejdziemy teraz przez listę 5 rzeczy, które każdy programista, i tak naprawdę nie tylko programista, powinien zrobić przed swoim urlopem, jeśli chce uniknąć takich nieprzyjemności. Pierwsza rzecz, dokończ i zamknij najważniejsze zadania. Druga, przekaż obowiązki swojemu zastępcy. Trzecia rzecz, zapisz co możesz i zrób backup danych. Czwarta rzecz, ustaw autoresponder i status na komunikatorze. I piąta rzecz, przygotuj współpracowników na swoją nieobecność. I teraz pokrótce omówimy sobie każdą z tych rzeczy. Pierwsza, dokończ i zamknij najważniejsze zadania. Nie będzie cię przez tydzień, dwa, a może nawet i dłużej. W tym czasie ktoś, niewykluczone, że jakiś twój ważny klient może czekać na twoje zadanie, a ciebie przecież nie ma. Dobrze by było uniknąć takiej sytuacji. Dlatego jeszcze przed swoim urlopem dokończ co tylko możesz. W skrajnych sytuacjach warto wyraźnie zakomunikować swojemu przełożonemu, że zwyczajnie jest za mało czasu, żeby dowieść dane zadanie. Wtedy wspólnie można zastanowić się nad jakimś wsparciem lub zwyczajnie przełożeniem tego zadania na potem. Nie zapominaj jednak też o jakości tego, co dostarczasz, tego, co zostawiasz za sobą. Nie jest sztuką wydać nową wersję aplikacji bez jej jakiegoś wcześniejszego sprawdzenia, bez weryfikacji i później zwyczajnie wyjść z biura na urlop. Ktoś później przecież będzie z tego korzystał. Może ktoś będzie musiał to naprawić lub wytłumaczyć klientowi, dlaczego coś nie działa tak, jak powinno. Taką dobrą praktyką jest nie brać sobie na głowę niczego dużego tuż przed samym urlopem. Lepiej jest podopinać już wszystkie obecne tematy, niż rozgrzebać coś na szybko i nic z tym więcej nie zrobić. Po powrocie prawdopodobnie i tak niewiele z tego będziesz pamiętać. Ja czasem po takiej dłuższej przerwie po urlopie <laughs> mam problemy z przypomnieniem sobie nawet podstawowych haseł, a co dopiero mówić o jakiejś większej funkcjonalności.
Druga rzecz. Przekaż obowiązki swojemu zastępcy. Czyli tak naprawdę szukamy sobie takiego proxy. Bycie osobą niezastąpioną w projekcie na pierwszy rzut oka może wydawać się bardzo kuszące. Wszyscy liczą się z twoim zdaniem, przychodzą do ciebie po radę i nie ma żadnego tematu, którego nie musiałbyś zaakceptować, zanim nie zostanie on wdrożony. Niestety, niesie to za sobą dosyć duże ryzyko. Osoby niezastąpione bardzo rzadko chodzą na urlopy. Zrobiłem ten błąd w jednym z projektów kilka lat temu. Na początku było to w sumie nawet dość przyjemnie, jednak w takim kulminacyjnym momencie to od tego, jak szybko odblokuję jeden z naszych serwerów, zależały relacje z bardzo ważnym klientem. Dodatkowo takie blokady, które zdarzały się wyjątkowo często, wstrzymywały pracę prawie 50-osobowego zespołu. I w tamtym okresie właściwie prawie nie rozstawałem się już z telefonem. Na powrót z biura do pracy zazwyczaj potrzebowałem około 30 minut samochodem. I zazwyczaj w tym czasie miałem już jeden albo nawet dwa telefony w pracy. No, po południu kilka kolejnych. Zdarzało się też, że ludzie z pracy, z biura dzwonili nawet po północy. Właściwie taki support, tylko że było to 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu, nieważne czy to weekend, czy święta. Na dłuższą metę nic przyjemnego. Dlatego wiem z własnego doświadczenia, jak ważne jest to, żeby zawczasu poszukać sobie jakichś innych osób, które przynajmniej w niektórych tematach będą mogły nas zastąpić. Takich osób może być oczywiście kilka. Dzięki nim te prace nad naszymi zadaniami mogą być kontynuowane nawet podczas naszej nieobecności. I co bardzo ważne, tacy zastępcy mogą również stanowić wsparcie dla ciebie w przypadku, kiedy będziesz miał na przykład jakieś wątpliwości w trakcie realizacji obecnych zadań. Jeżeli mamy już takie osoby, to przed samym urlopem powinniśmy zostawić im jakieś informacje. Te informacje to przede wszystkim wszelkie dane o obecnie realizowanych zadaniach oraz kontakty do potencjalnie zainteresowanych klientów lub innych współpracowników. Szczególnie ma to znaczenie, jeżeli pracujemy w jakiejś większej firmie i nie wszyscy się znają. Zostawiamy im tak naprawdę wszystkie te informacje, które w jakiś sposób mogą być im pomocne podczas naszej nieobecności. Ustalenia najlepiej pozostawić w jakiejś formie pisemnej. Pamięć jest wyjątkowo ulotna, więc warto zadbać o to, by ten nasz zastępca miał po prostu do czego się odwołać, do czego wrócić.
Wszystkie wytyczne staram się osobiście spisywać na wiki lub ewentualnie chociaż wysłać maila. Jeżeli ktoś nie znajdzie jakiejś ważnej informacji w twoich notatkach, a będzie wiedział, że ty ją masz, to możesz być pewien, że przynajmniej spróbuje się z tobą skontaktować. No, nie ma nic lepszego niż wyrwanie z urlopu przez telefon z pracy. No dobrze. Trzecia rzecz. Zapisz co możesz i zrób backup. Wypadek losowy to zgodnie z definicją coś nieszczęśliwego, coś, czego się nie spodziewaliśmy. I właśnie na takie nieszczęśliwe wypadki robimy kopie zapasowe. Szkoda by było zacząć pracę po urlopie od informacji, że projekt, nad którym pracowałeś lokalnie, przepadł, bo coś stało się z twoim dyskiem. Dlatego zawsze, kiedy opuszczamy komputer, tak naprawdę nawet na chwilę, robimy git commit i git push. I wtedy przynajmniej nasze zmiany będą już na jakimś zewnętrznym repozytorium. Staram się trzymać wszystkie swoje zmiany przynajmniej w dwóch miejscach. To w przyszłości może nas uratować nie tylko w przypadku awarii dysku, ale i w jakichś dużo częstszych sytuacjach, kiedy na przykład sami zepsujemy nasz projekt lub przypadkowo usuniemy dane. To się zdarza. Czwarty punkt. Ustaw autoresponder i status na komunikatorze. Mało rzeczy tak potrafi zirytować człowieka, jak notoryczny brak odpowiedzi na pytania. Szczególnie wtedy, gdy w twoim mniemaniu są one wyjątkowo ważne. To teraz wyobraź sobie, że ktoś z twoich współpracowników lub co gorsza jakiś klient przez cały twój urlop wysyła ci na maila ważne wiadomości. Po co kusić los i niepotrzebnie denerwować innych ludzi? No, wystarczy bardzo prosta rzecz. Wystarczy, że ustawisz odpowiedni status na komunikatorze i autoresponder na mailu z krótką informacją, że jesteś na urlopie. Taka osoba będzie wiedziała, co się z tobą dzieje. Nie będzie wysyłała tych maili w pustkę. Warto też dodać w takiej wiadomości, kto cię zastępuje i kiedy znowu będziesz dostępny, kiedy wrócisz z urlopu. <laughs> Tylko nie zapomnij wtedy usunąć autorespondera już po powrocie z urlopu. Większość podstawowych narzędzi do obsługi maili, takich jak Outlook czy Gmail, bez problemu pozwala ustawić taki autoresponder. W notatkach do tego materiału znajdziesz kilka przykładowych takich wiadomości, jak taki autoresponder mógłby wyglądać. Piąty punkt. Przygotuj współpracowników na swoją nieobecność. Urlop to przyjemny moment dla osoby, która na niego idzie, ale już niekoniecznie dla jego współpracowników. To oni tracą kolegę z pracy, a czasem i przełożonego. To oni często są obarczeni jakimiś dodatkowymi obowiązkami. I to właśnie od nich nierzadko zależy, co zastaniemy po naszym powrocie.
Dlatego przed wypoczynkiem warto ich przynajmniej poinformować, że się odchodzi i pożegnać się z nimi. To wszystko, jeżeli chodzi o te punkty. Chciałbym jednak poruszyć jeszcze jeden temat, a mianowicie zagadnienie braku umiejętności odpoczynku. Niby fizycznie wyszedłeś już z pracy, ale myślami dalej w niej jesteś, dalej pracujesz. Znasz to? No właśnie. Stosunkowo mało osób potrafi całkowicie odciąć się od swoich obowiązków zawodowych w czasie wolnym. Szczególnie pracownicy IT, programiści borykają się z tym problemem. Bez tego jednak ciężko taki efektywny odpoczynek, a bez odpoczynku bardzo szybko spadnie nasza wydajność, nasza motywacja do dalszej pracy. Jeden dzień można docisnąć i popracować dłużej. 2 dni, okej, zdarza się. Niemniej na dłuższą metę takie podejście i tak odbije się czkawką. O takiej długotrwałej pracy pod presją pisałem już trochę w tekście na temat crunchu. Link znajdziesz w notatkach do tego odcinka pod adresem stormit.pl/011. Zadziwiające jest to, jak wielu z nas boryka się z tym problemem w branży, w której cały czas mamy rynek pracownika. No ale to zostawiam już Twoim przemyśleniom. Jako podsumowanie tego tematu chciałbym zostawić Ci kilka pytań. Mnie dały one bardzo dużo do myślenia. Może i Tobie się przydadzą. Pierwsze pytanie. Jak często chodzisz na urlop? Drugie pytanie. Jak spędzasz swoje wolne? Czy rzeczywiście odpoczywasz? Trzecie pytanie. Czy zabierasz pracę ze sobą? Czwarte pytanie. Czy twoi współpracownicy mogą się wtedy z tobą skontaktować? I piąte, ostatnie pytanie. Czy projekt, który za sobą zostawiasz, jest w takim stanie, w jakim sam chciałbyś go otrzymać? Na koniec pozostaje mi już tylko życzyć Wam jak najczęstszych, jak najbardziej udanych urlopów. Powodzenia!